No witam was bardzo serdecznie. Chciałem wam przedstawić filmik, jak wykonuję questy dla Tuni z bandytami. Mam osiemdziesiąty trzeci poziom paladyna, no, dość przyjemnym E Q, ale no mógłby być lepszy, no nie oszukujmy się. Czekam na osiemdziesiąty czwarty wpis naszyjnik i no z hełmem jest problem, nie ma. Nigdzie, nawet na aukcjach, więc czy mogę ci pomóc? Nie przeszkadzają ci bandyci, którzy się ci czają. Właściwie nie przeszkadzają, wreszcie jest problem taki, że mogę przygonić dwóch, ale ich miejsce dwóch następnych. Chętnie ci pomogę. Komu zrobię temu czas. No to rozpoczęto quest. Mam parę miksturek. Cwany bandyta, to nic problemu. Nie wiem, jak z odpornością u cwanych bandytów jest. Znaczy u rudych. Oni chyba mają pod lód, a nie mam przy sobie broni od, od lodu. Więc może być mały problem. Z łucznikami nie wiem jak to na żółto mi się świecą, więc krytyk będzie. Eee. Jest taką hity to ja mogę dostawać, ale ta trucizna to jest mam zabójcza. Na wejściu chciałem pozdrowić Potafa, znaczy Potafa, Rota, który bardzo umila mi tę grę. Zaraz zgłoszę się do niego, żeby was pozdrowił wszystkich. Mam, już piszę do niego. O, kapsulaka mam włączonego. Zdrów. Ty. Dobra, to jedziemy dalej. To mamy na razie trzech zabitych. No na tej mapce ich nie jest zbyt wiele, ale przejdziemy niżej. Mimo że obłąkanego spotkamy, to przejdę się tropicielem. O, mam takowego, żeby właśnie ubić go. Tutaj wykorzystamy tę miksturkę. No, znowu. Nie, easy, powiem wam tak. Musiałem się odstresować trochę, bo grałem teraz w Lola i naprawdę ciężko było. Trafiłem taką drużynę, że szkoda gadać. No i mam rudego. E, pod ognia? Easy. O, czas krytyczny. Chłopak nie wie, co znaczy. Cóż, każdy się uczy, no, prawda? Więc postanowiłem kręcić dopiero teraz, bo nie miałem pomysłu, jak ogarnąć mikrofon, więc wymyśliłem sobie patent, że nagrywam na telefon i potem to wszystko będę montował, więc trochę mi to zajmie. Fajnie byłoby jakieś Unii poleciało, więc no, mógł, mógł, mógłby mnie popieścić los i no, tutaj zatrute strzały.
Chłopak, powiem, powiem, że naprawdę przyjemny chłopak jest, nie znam go osobiście, ale no poznaliśmy się tyle co w grze. I jako jedyny tak, że tak powiem, umila mi tą grę. No dobra, jestem. Więc jest całkiem w porządku. Ale tak chcę wbić na osiemdziesiąty czwarty, założyć na szyi bodajże z łowcy czaszek. Nie, w depozycie mam. I zobaczcie, jak to będzie łatwiej, bo ten to już no ciężko idzie z nim. No fajnie, bo bym obłąkanego łowcę spotkał, to to taki bonusik do filmiku. Kto wie, może z kolegą się zmierzę, bo tam chciał P V P. I myślę, że można byłoby go spróbować się z nim, bo on tam magiem. Chcę zobaczyć, jak tam z różdżką mu idzie, ale no. O kurde, on atakuje? Nie. No dobra. Myślałem, że padnę. O, grupka, tutaj może być malutki problem, bo bez... Ojej, a nie. Blok wchodzi, strzały. Dobra, strzały niepotrzebne. Ja tego nie sprzedam, to na privie to takie badziewia, to nawet do tuni się nie opłaca tego wchodzić. Błogosławieństwo, jakie mam błogosławieństwo? Do Milisza. No, auto włączyłem, to też easy idzie. Jak tam idzie? To czterech, pięciu, pięciu. E, to proste, powiem wam, easy. Jebanie. Jak powiedział Jankos. Ogarnięci wiedzą, o co chodzi. No i to idziemy na dolną mapkę, tu na złudny trakt. Dobrze by było, jakbym trafił tego mm, obłąkanego, bo tutaj itemy z niego no, są trochę warte, bo ludziom potrzebne są, jak to na przykład na arcymaga zatrzymują swoją postać, tak jak ja zatrzymałem tropiciela na Zumsa, to przydaje mi się na przykład rzeczy z atalki, czy nawet teraz z eventu yy, z halloweenowego, to jest ze strzygi, to mam buty na tropicielu. No, całkiem dobre, zaraz będę relogował się, żeby zabić mm, jak to się nazywa, pogromcy hydr. Czy to mogę już. Tych postaci jest no, w wielu światach. No ale jak widzicie, jest w świecie prywatnym Stoners. Gra tu od wakacji. Powiem, że naprawdę mi się podoba. O, czyżby ktoś mi ubił te? No trudno. Wracamy do questa. No nie jest źle, może to bije tutaj jeszcze osiemdziesiąty piąty, zależy ile doświadczenia dostanę za ten quest. No tu orły, z nich pierścienie ciekawe latają. Warte ile? dwadzieścia ka to zawsze pójdzie się do tuni, sprzeda się jakieś śmieci, to Dostanie się, no po piętnaście ka za takiego i stworka to masz na zwykłym świecie, to tutaj, to na, tutaj na, można wbić level. Znaczy, przepraszam, że się jąkam, ale no ciężko ze mną. Późna godzina jest, która jest dwudziesta druga pięćdziesiąt jeden. Ja jutro do szkoły. No ale jakoś trzeba się utrzymywać, tak? Słabo mi ta myszka chodzi, jakoś muszę chyba nową kupić, bo ta to już, o, świetliste strzały. No nic ciekawego nie dają te potworki. A rudego jak nie było, tak nie ma. Cenne oko. No będę musiał się wrócić. Miksturka. Przydadzą się miksturki, po co mam marnować ten stuzmer? Jak mogę, no nagrywać, no, budować się normalnymi. Widzę, jest rudy tutaj, o jest. Hop. Świetliste strzały. No nie na co mi te strzały, no. W dupę możecie sobie wsadzić. Za przeproszeniem wszystkich młodszych widzów. A worek złota tutaj dwadzieścia trzy, o, pięćdziesiąt ka zarobione. Szybki zarobek. A że jeżeli nie macie wyczerpania, a naprawdę nudzi wam się czy coś, to możecie tutaj przyjść po te worki złota, czasem nawet z nich, z tych elitek całkiem ciekawe itemy latają, warte po, nie wiem, po czterdzieści ka chyba, nie jestem pewien. Miałem iść, zacząć filmik ogólnie od expo na mnichach, ale poszedłem tam, stwierdziłem, że zobaczyłem, ile życia tracę, to naprawdę ciężko. Ale żyć nie umiera, trzeba jakoś sobie radzić, tak? To naj, najwyżej to na ten osiemdziesiąty piąty, osiemdziesiąty szósty, to na osiemdziesiąty szósty mam nową zbroję, bo ta yy, zbrojmistrza to no daje radę, jak widzicie, no pięć po cztery mi odejmują na zwykłym hitem łucznicy, ale ta trucizna mi dobija. O, sto sześćdziesiąt osiem odbiera mi dziesięć leveli wyżej potworek. No, cwany bandyta, jeszcze dwóch, to jeszcze dwóch takich. Quest bardzo przyjemny. Nawet dobry exp z tego jest to. Widzicie, no logię to Wójt stałem tyle czasu po tą legę. No ale no, założyciel klanu, okazało się, że on tam stoi, jeszcze zanim do nich dołączyłem. Okazało się, że on tam stoi i no jak widać nie wyszło mu, zabrali mu. To jest tak zwany Ramirez, wróg naszego klanu. Wykupił sobie goplanę. Tak stoi na niej, stoi, stoi. Piąta lega lotnęła. Jestem no, naprawdę w szoku. Sam stałem na burlogu, bodajże. Burlok, burlok, burlok. czterysta czterdzieści trzy bicia.
Dwa le-, dwie legi, więc jak na tyle bić, to, to całkiem dobry progres, chociaż to jest priv, więc nie wiem jak inni mają. Wiem, że pewien gracz już bez ników stał na Jertku ponad dwa miesiące. Lotnęła mu, lotnęło mu dopiero karminowe przebudzenie. A jakiś tydzień po tym, po tej jego legendzie lotnęły trzy takie same, <laughs> więc ja osobiście bym no, załamał się. No ale no, co poradzimy? Nic nie zrobimy, takie uroki gry. A ten widzę, że takim, o, buty ile one, dwadzieścia ka. To już jakby dodawał questa, to damy tuni. Więc no, miksturka przyda się. Teraz nie chcę mi się iść z buta, więc teleportuję się, co mi zależy. Czyli wpisuję zbirów, o, na osiemdziesiąty czwarty, półtora miliona expa, miksturka, o, bardzo przyjemna. Zainstaluj zdanie. Sprzedamy ci to, co dostaliśmy, czterdzieści trzy ka, sto dwadzieścia jeden. W siłę teraz. To jak paladynem jak się gra, to nie, sam nie jestem doświadczony w grze paladynem. No, idę po naszyjnik, on się przyda teraz na mnichów. Mm, to tak myślę, że dwa M to jest no pięć minut, dziesięć minut expa. To idę po... A nie wiem, czy umki zrobiłem do końca. O, nie zrobiłem umek do końca, to, to już kiedy indziej zrobimy. Mm. Więc myślę, że jeszcze na tym filmiku zdążymy coś pokazać ciekawego. Idziemy do depozytu. W depozycie też parę śmieci mam. No dla mnie, dla kolegi, bo tu magiem gra. O, tutaj, o, paladyn, wojownik, dobra tarcza krzyżowca. Spójrzmy, co to jest dokładnie. Złoty korbacz, purpurowe ostrze. Nie wiem, czy nie mam tego przypadkiem już, ale to bardzo dobra. Hmm, co ja tu mam? Mam ten naszyjnik. No lepszy jest, zmienimy go. Dobra, to mamy na tak. To, to jest. No, koskupały. Chciałem sobie. Dobra, to idziemy. O, właśnie o tym magu mówiłem. Bo tam mówi właśnie, że chce się sprawdzić, to możemy się w sumie sprawdzić. Jego ekwipunek. To dobry ma ekwipunek jak na swój poziom. To ja mam osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty trzeci.
No, więc nie wiem, czy na, na Facebooku to mi przypadkiem nie napisał, ale dobra. Zobaczymy później. Oj, zlagowało mnie coś. Super moderator. Yy, pójdziemy do Tornek, zrobimy sobie umiejętności pod życie, bo kolega mi rozwinął umiejętności na expo od ognia i wezmę sobie w życiu S A, to mi więcej nie jest potrzebne, bo walę gorącym, więc to i tak dodatkowe obrażenie to mam sześćset dwadzieścia pięć plus siedemset trzydzieści dwa i jeszcze siła krytycznego uderzenia o piętnaście procent, to szansa na krytyka mam osiemnaście procent. No i drogi sprytu. Daj to wszystko w H P. No i plus tysiąc życia, no to jedenaście tysięcy. No to w sumie nie no, trochę A F K jest. No dobra, no to lecimy do Andranu. Próbujemy na tych mnichach z nowym naszyjnikiem. Kto wie, może do pewnego pola, nie opętanego, tylko yy, tego łysego lamusa spotkamy. Wiecie, o kogo chodzi, nie, nie chcę, <laughs> zapomniałem, złego przewodnika, może tu będzie gdzieś stało, ile ktoś już go nie wybił, bo tu nie widzę, żeby coś lotnęło z niego. W nocy go wczoraj biłem, hero zbroja na tropiciela poleciała, więc jakiś gracz chętny to chyba mam ją w depozycie albo na aukcji już siedzi. Albo sprzedają ją tu nie, bo to śmieć w sumie tak naprawdę już na ten level. Dobra, to spróbujemy, chyba muszę sobie tak jeszcze wylotem sobie zwoję do Andranu, bo to trzy sztuki to chwila, moment tego nie ma. Tu myślę, że jeszcze często witał, bo to niedźwiedziołaki, a to R M. Tutaj też na dziewięćdziesiątym poziomie, o, chytry mnich. Sprawdźmy, jak to idzie z magami nam, bo to odporność na mród trzynaście. No jak powiem wam, że nie jest źle, ale to różdżka mag, wow, tego nie biorę, to śmieć. <clears throat> Dobra, bijemy dalej. Dalej by te zwoje, laska, mnicha. Na F net. Nie to mam złotych wag, bo to tutaj też szybka, łopta, płaszcz, całe dwadzieścia pięć ka. Daliby ten swój, bo nie mam czasu, ten filmik to też montaż tego wszystkiego. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. O, worek złota, trzynaście ka. Weźmiemy sobie sto sześć ka. O kurde, powiem wam, że taki bogacz ze mnie. O, o właśnie, na tych mnichach expiłem, to tutaj możemy dobić poziom. Tu dwie elitki, to muszę, tak. Mana się skończyła. pięćdziesiąt osiem ka expa za taką grupkę. No to całkiem, powiem wam, przyjemny exp. Mm.
Stara szata mnicha. No właśnie z nich itemy są dobre do sprzedawania, trzydzieści sześć ka, tak samo z minotaurów. Bardzo przyjemny zarobek. Sam zrobiłem na tym już dwa M bodajże. Na samych śmieciach, a wbiłem może ze trzy cztery poziomy, bo sześćdziesiątego levela nie expiłem, nie kupiłem wyczerpania. Nie mogłem z potworków lotu, zdob-, lotu. Expa zdobywać, to zrobiłem sobie Hero Questa, teleport do Tuzmer, Nithal, Tchuzal, Akademię Wojskową, no i to wszystko, tam takie podstawowe questy, które mi się przydadzą na później, bo nasze to eks tam być od Paladyna za questa jest dziewięćset, no ponad dziewięćset K expa, to razy pięć, no to policzcie sobie, no trochę tego jest. Ja też muszę dziewięćdziesiąty poziom wbić jak najszybciej, bo tarczę za punkty honoru sobie kupię. No nie mam punktów honoru, mam tysiąc sześćdziesiąt, to na bodajże dziewięćset kosztuje. Więc żyć nie umierać, że tak ujmę to. Trzech magów, o to już więcej życia straciłem. To już patrz, milion trzysta wbite. No to dalej ci mniejsi. Zwoje, zwoje. Przydałyby mi się zwoje. Ja będę musiał też pomyśleć nad jakąś fajną wejściówką. Nie mam, kiedyś miałem screeny ze starej gry swojej. No ale już wszystko minęło. To jest w dodatku nie z tego świata, to chciałbym poświęcić tylko o, miksturkę sobie wezmę. O, padłem prawie. O Jezu, ale byłby wstyd. Tutaj o kaptur z ich Unii loto na maga, całkiem przyjemny na siedemdziesiąty szósty. Właśnie taki kaptur, tylko że no cóż, nieudane lotnięcie zwoju, no. Wszedłem z lotać zwój na filmiku pierwszym i jak widać, no nie wyszło tutaj. Tak, no, myślę, że przejdę raz, level będzie wbity. Nawet ponad level, bo tutaj grupki są przyjemne całkiem, takie po trzech, czterech, nawet pusto. Nawet nie ma kto tu expić, wszyscy ponad sto levele. Tutaj patrz, wszystko świetnie, ale widzę, że zmieniłem ten naszyjnik, to aż przyjemniej się expi. Tutaj dodaję, o, leczenie, to wszystko wyjaśnia, oprócz leczenia z błogosławieństwa, tu mam sobie czterysta leczenia, czterysta czterdzieści trzy, bo coś tu jeszcze mi dodaje, tylko nie wiem co. Mm, no.
Czy ten hełm zmienić, bo już naprawdę. Muszę jakieś zajrzeć na akcję, tutaj tą drugą postacią, tam pieniądze wszystkie są. Ale no nie chcę się schodzić z dwójki. To przyjemnie mi się stoi. Herko lotnęło na maga, rękawice. Tam na tym tropicielu. No więc spójrzmy, czy on jeszcze tam żyje, czy no A F K jest, więc ja się spodziewałem pewnie no life w Lola gra, albo spać poszedł, bo jutro szkoła, rano muszę go obudzić, bo to masochista jest ich, wiecie. <laughs> Może sam, może sam kiedyś z nim nagram przez Skype'a rozmowę, to to jakoś zrobimy, to jakoś to nagram. To się wrzuci po prostu. To zobaczymy, jak to będzie, tak? Patrzcie, już pięćset trzydzieści pięć ka. Szybka walka, szata. Zobaczcie, jakieś pieniążki. Zjemy to, żeby miejsca nie blokowało. Mikstury bandytów będzie trzeba też zjeść. Tu już trzeba, no bo to jest dwie litki. Rękawice. No i bierzemy rękawice dwadzieścia parę k warte to. Za tych, co mało pieniążków mają, to bierzcie wszystko na tych ekspowiskach, bo powiem wam, na przykład w naszym levelu, jak już będziecie chodzić na nawiedzone kazmaty, komnaty, kazmaty zresztą też, tam też po drodze, to jest właśnie po drodze, bo tam, tam użyjecie teleportu, będziecie mogli użyć tam chyba na sto sześćdziesiątym poziomie, ale na niższym jest na sto siedemdziesiątym, tam nie radzę, bo nawet ja z Hero E Q całym mam problemy sobie, no mam z większymi grupkami problemy, na przykład czterech już, no czterech nie ubiję, przyznam się szczerze, mogę nawet spróbować. Aż teraz mam, zmieniłem hełm, o, zaawansowałeś na osiemdziesiąty piąty, intelekt. Przejdziemy całe i będę się z wami pożegnać, bo nie ma sensu wam zawracać głowy takimi statami, tak? <laughs> Tutaj hop. Ale nie wiem, zastanawiam się, czy te wejściówki, taką jak ma, nie wiem, komandosik, Narcin, mm, Zahak. Myślę, że nie spróbować się później po prostu zrobić, jak to się jakoś rozwinie, będę miał z czego po prostu to montować. Tą. Będę robił podczas gry parę screenów, jak na przykład coś ciekawego pójdzie, jakieś grupowe, grupowe bicie, nie wiem, bo codziennie bijemy Versusa, o. I No i może tam powiem chłopakom, żeby się ustawili. I damy radę jakoś to wymyślić. A ta grupka. Dobra, w sumie wbiłem osiemdziesiąty piąty. Próbuję jeszcze. Nie no, tak. Wyższe jeszcze szybko pomieszczenie. Najgorsze, największe. O, możemy. Tu widzę, się zgodził kolega. Więc za chwilę dokończymy pomieszczenie. I zaraz zaczniemy. Miksturki się przydadzą na potem. Ale tak powiem wam, że zmienięty naszyjnik to całkiem źle nie jest. Myślę, będzie trochę wstyd, jak przegram. To jeszcze jedna grupka. Dobra. O, to pół levela wbite. Full H P. Ostatni, o nie, ostatni teleport to tu. Dobra, nieważne. Teleportować, tak. Ithan, Ithan, tak, rany są Ithan. Dobrze, powiem wam, że trochę znam się na tym świecie Margonem, to pięć, pięć lat już gram, no będzie. Gdzie on jest? O rana już siedzi, dobra. To idziemy, spróbujemy. Nie obiecuję, że będzie dobrze. Na ile tu życia? Mamy full. Tarcza jest dobra. osiem dwa, osiem trzy, osiem cztery, siedem. Ten hełm jest tragiczny. A niech bije. Atakuje bez różnicy, czy ja zaatakuję, czy on. No to obaj mamy takie, powiem wam, że równorzędne, tylko ma ten hełm, który tak bardzo... On chyba jest na aukcji. O, bez punktów honoru. O, szybszy od niego jestem. O jest, tysiąc sześćset. Oj. Nie no. Ile leczenia? Chyba przegram. O, blok. Kryt. Absorbacja. Nie lubię tego magów. sześćdziesiąt trzy padnę. trzydzieści osiem procent. O, nie ma co. trzy tysiące od kulki wali. Dobrze, bez P H. <laughs> Zmienił różdżkę. Mogę wejść zobaczyć, jakie ma I Q. Spróbujemy jeszcze raz. O, pięknie. <laughs> Początek świetny, no ale nie. Gdyby tu jeszcze blok albo parowanie weszło, to... Dlaczego on wali, że on jest... No właśnie, że jestem trochę, troszeczkę tylko szybszy od niego. Tak samo. <laughs> Uleczył się. To cwaniak. Dobra. Więc no tyle chciałem sprawdzić. Wiadomo, że paladyn ma problemy z magiem. Mam zresztą ja tylko trzy odporności. Dobra, no to dziękuję wam za bycie tutaj i do następnego odcinka.